No hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ponownie w naszym openingowym temacie. Dzisiaj na tapecie. Tak dla odmiany, nie? <laughs> Znowu Zen Market. Więc chyba łatwo się domyślić, co jest w środku. No to co? Jedziemy. Powiem wam tak, do końca nie wiem, co jest w środku. Wiem na pewno, że jest to jakaś ewolucja. Ale jaka dokładnie? To prawdę mówiąc nie wiem. Dlaczego nie wiem? <laughs> Dlatego, że najzwyczajniej w świecie nie pamiętam, która paczka była która. Więc tutaj mamy do czynienia z takim typowym Who's that Pokemon? I co? Zostało chyba otworzyć te skrzydełka. Ale zanim, to subskrybujcie kanał być na bieżąco, żeby kolejne odcinki openingowe, furasowe i nie tylko was nie ominęły. Wpadnijcie również na drugi kanał, link w opisie. I za niedługo będziemy robić chyba też takie openingi, słuchajcie, na live'ie, na Twitchu. Więc tym bardziej zapraszam też do śledzenia dokładnie opisu, co tam się znajduje. Wpadajcie też na Discorda. Dobra, otwieram. No i tak myślałem. What the heck. Ale to jest puszate, mięciutkie. W środku nic nie ma. Więc kolejne do kolekcji. Evolution. Ale fajne jest. To jest takie miękkie. Ja pierniczę. No i ogon. Który też pięknie się tutaj demonstruje. O, fajne miejsce metkę masz. Nie będzie przeszkadzać. Git. No. Więc to jest Flareon. Jak już widać pewnie na załączonym obrazku. I naprawdę wygląda na git robotę. Fajnie się prezentuje. Zaraz pójdę jeszcze po wapka.
Więc tak. Tak się teraz prezentuje moja tutaj kolekcja, <laughs> że tak powiem. Mamy pięknego tutaj Vaporeona, który ze mną już jakiś czas jest. Mamy również Super Flareona, który dopiero co przyjechał. Te uszy tylko mi tutaj coś ciekawe, no ale nic no. Chyba jest ogólnie chyba jest koleś git, nie? Pokaż brzucho. Ta jest git. Tu masz łapki normalnie jak trzeba. Ech. No jest super. Jest super. Dobra. Także na ten moment to tyle. Wpadajcie, tak jak mówię, do opisu. Tam się będzie dużo teraz działo wokół i obu kanałów tak naprawdę. I co? Dziękuję za oglądanie i wyczekujcie kolejnych, gdyż jeszcze trochę tych ewolucji do nas zjedzie. Myślę, że największa już za nami. Czyli właśnie ten tutaj misiek. Ty serio fajny masz puchatę to. Fajny jest. Fajny jesteś, no. Fajny jesteś. Jeszcze też masz taki inny trochę. Siupcia. Na razie i cześć.